Ludziska, dzisiaj robimy odcinek z ogłoszeniami takimi, że na moim kanale będzie GTA 5, ale GTA 5 będzie wtedy, jak dostanę je, a dostanę je wtedy w, jak to się nazywa, na Zająca, czyli na Wielkanoc i poczekajcie chwilę. I ludziska, będzie nowa seria rysunki z Brawl Stars. Będzie na każdy odcinek 5 rysunków. Na razie mam 3. I dzisiaj dorysuję 2 i może dzisiaj lub jutro będzie odcinek z rysunków z Brawl Stars. Dobra, takie krótkie, to takie są po prostu ogłoszenia. A jak po prostu będzie dzisiaj może odcinek z rysunków z Brawl Stars, tylko na razie takie krótkie ogłoszenia. Ja się z wami żegnam. No i cześć.